E, Przede wszystkim dobrą analizą, przeciw wskazywaniem na ryzyka, e, wskazywaniem też dróg, w jakich można walczyć z inflacją i zabezpieczać się przed jej negatywnymi wpływami. Końcówka tego roku myślę, że może być trochę trudniejsza niż rok ubiegły, więc trzeba być przygotowanym no, nawet na lekkie, kryzys to może zbyt poważne słowo, ale na lekkie spowolnienie lub wychłodzenie gospodarki. Natomiast myślę, że przyszły rok będzie stał pod znakiem znowu wzrostów i powrotu do poziomów, do których byliśmy przyzwyczajeni w latach ubiegłych. Są integralną, niezwykle ważną częścią każdego przedsiębiorstwa i stanowią ten system nerwowy przedsiębiorstwa, który zbiera impulsy z zewnątrz i daje impulsy, przetwarza je i, i, i wysyła impulsy, w którym kierunku i jak należy działać. Przed dobrym przewidywaniem przyszłości, bo to jest niezwykle trudne, mamy tak wiele czynników niepewności, które nie wiemy, czy zaistnieją, czy nie zaistnieją, a mogą mieć diametralny, ogromny wpływ na prowadzenie biznesu, że to jest takie wyzwanie dla C F O obserwować na bieżąco, ciągle i szybko reagować. Przede wszystkim to jest otwartość na nowe procesy, otwartość na nowe technologie, które się pojawiają, ponieważ będziemy zmuszeni do optymalizowania procesu, będziemy zmuszeni do coraz większej digitalizacji procesów, będziemy też zmieniać bardzo mocno pewne procesy. Myślę, że w obszarze księgowości w następnych latach się to bardzo mocno zmieni, szczególnie wprowadzenie nowych rozwiązań ustawowych, jak ustrukturyzowanie już nie tylko J P K, ale faktury online i tak dalej. To będzie wymagało niezwykłej otwartości i elastyczności, no i otwartości właśnie na nowe rozwiązania technologiczne. To jest, <laughs> to jest znowu dobre pytanie. Wszystko będzie zależało od tego, jak rynek się będzie rozwijał. Jeśli, jeśli się upewnimy w przekonaniu, że rynek idzie w dobrym kierunku, że widzimy już na horyzoncie wzrosty, będzie nam łatwiej, to będziemy budować tę organizację, wzmacniać i przygotowywać na to, aby w momencie, jak tylko popyt wzrośnie, szybko móc na niego odpowiedzieć. Natomiast jeśli sygnały będą negatywne, to trzeba będzie mocniej zacząć myśleć o tym, jak przygotować się na trudniejszy czas.